Cześć, witajcie. Adam, dzisiaj 40. Krypto Express. Mamy dzisiaj 9. rocznicę Bitcoina. To znaczy 9 lat temu dokładnie ktoś puścił informację, czy kupi pizzę. I zgłosił się gość, który kupił dwie pizze za 10 tysięcy bitcoinów. Jeżeli je trzyma do dzisiaj, no to już dawno jest milionerem. A jeżeli je trzymał do ostatniej bańki, to też jest milionerem. Nie? Ale pewno nie. Zobaczymy. Na dzisiejszy dzień, czyli na 22 maja, Bitcoin 7934 dolary, Ethereum 254. Następny na liście jest Ripple, który kosztuje 40 centów. Potem mamy Bitcoin Cash, EOSa, Litecoina, Binance Coin. I słuchajcie, zamyka dziesiątkę Cardano, który kosztuje 8 centów. Market cap 248 miliardów, obrót przez ostatnie 24 godziny 73 miliardy dolarów i dominacja Bitcoina 56,6. Jak wspomniałem na wstępie, jestem sam, czyli będzie dzisiaj krótko i informacje, jakie mam przygotowane, słuchajcie, Amazon bardzo mocno wchodzi w, nie powiedziałbym, że w kryptowaluty, ale już była kiedyś informacja, że Amazon będzie umożliwiał płatność za towar. Natomiast Amazon to nie tylko sam jakby handel, ale także serwery na przykład, które udostępniają, na których jest Netflix posadowiony. Ale Amazon złożył sobie taki patent w 2016 roku, który ma być na zasadzie proof of work. Podobny ma być do blockchaina i zadanie, jakie będą musiały wykonać komputery, aby otrzymać nagrodę, to będzie tworzenie Merkle Trees. To są takie drzewka, czyli informacje, jakie dane są wysyłane do komputerów osobistych. I tworzenie takich właśnie drzewek, które wcale nie są takie proste, może też być wykorzystane jako przeciwdziałanie do ataków DDoS. A ataki DDoS to jest po prostu olbrzymia ilość zapytań na stronę i wtedy serwery siadają. A Amazon nie chce jakby mieć tych problemów, więc tworzy taki system. Tak samo Microsoft, no dwa największe teraz giganty, wchodzi też jakby w kryptowaluty, tylko że nie w konkretne coiny, ale w systemy. Opracował na blockchainie Bitcoina. Nie Ethereum, a Bitcoina. Jest to bardzo ciekawe. System do zbierania informacji, jakie informacje osobiste wasze komputery przesyłają, logując się na przykład z Facebooka do innych serwisów. No wiadomo, że Microsoft będzie to później wykorzystywał w celu no, zarobienia kasiory, która będzie od reklamodawców lub innych systemów, lub własnych produktów, które będzie sprzedawał Wam. Słuchajcie, WhatsApp, który no, jest także w stajni Facebooka, wprowadza płatność Bitcoinem i Litecoinem. To znaczy będziemy mogli sobie przesyłać. Kiedyś już była taka informacja, dlaczego ludzie nie chcą przesyłać jakby coinów. Problem był z portfelami, nie wiedzieli, jak to zrobić, czy wykorzystać i chcieli mieć pewność, że jeżeli wyślą coiny, to one trafią do Was, do konkretnej osoby, więc WhatsApp ma bota, na którego jeżeli zainstalujecie, będziecie mogli przesyłać bitcoiny i litecoiny do swoich znajomych, a dodatkowo możecie zarobić jakąś malutki tam procent w kryptowalutach, będą płacić za polecanie. Bot ma być w dwóch językach na początku, hiszpański i angielski. I co tu jeszcze mamy ciekawego? Słuchajcie, Craig Wright to jest gość, który był przy lub był na samym początku tworzenia Bitcoina, a w tej chwili złożył wniosek o rejestrację i uznanie jego autorstwa jako oryginalnego tworzyciela, który stworzył oryginalny kod Bitcoina oraz napisał white paper. Więc on się podaje teraz, że to on jest Satoshi Nakamoto. I taki wniosek został złożony do amerykańskiego urzędu, który faktycznie, jak jest napisane w artykule, każdy może złożyć taki wniosek i ten urząd powinien to rozpatrzyć pozytywnie. Jest to złożenie takie, że jeżeli chcecie mieć prawo własności do czegoś, to musicie taki wniosek mieć, oczywiście taki przyznany, i wtedy możecie posługiwać się prawem własności i jeżeli ktoś, to ktoś was może o to oskarżyć, że wy jesteście właścicielem i od was chciałby jakąś kasę. No więc zrobił to tak, że niby on jest jako Satoshi Nakamoto. No nic. To tyle informacji, co przygotowałem. Zapraszam za tydzień. Być może, albo na pewno powinno być nas więcej. I do usłyszenia.